I come back to the places where we found us.
I co, jak pierwsze wrażenia?
Ale tu jest widoczek. No ja nie wiem sama.
No nie wiem.
Fajni.
Ja to jakiś typ mam, ale wam nie zdradzę.
No ja też mam, ale też wolę nie mówić na początek, bo może wam też się jakiś podoba. <laughs> I potem będzie jedna, drugiej będzie odbijać.
Efekt zaskoczenia.
Dobra, to ja proponuję na początek toast za love.
Ale chłopaki też byli w szoku. Miłość.
Cheers, bitches. Panowie są super, aczkolwiek jeszcze nie miałam okazji z nikim bliżej porozmawiać, więc e, najbardziej na to czekam. No dobra, to weźmy najpierw pod nóż, powiedzmy, Armina. Dobra. Co myślicie w ogóle o tym koledze?
Fajny, no on chyba mi się najbardziej podoba wizualnie, szczerze
Taki trochę cwaniaczek, co?
Tak?
mówiąc, no. Taki trochę dzieciaczek.
No, taki baby face, no.
O, To on jest najbardziej w moim typie. Ja w ogóle lubię mężczyzn z takim baby face'em lekkim. E, I w sumie on jedyny ma taki.
The next, please. E, nie wiem, ja go bardzo lubię ogólnie.
E, Adam.
Wydaje się bardzo taki sympatyczny i w ogóle <laughs> sympatyczny.
No taki pozytywny się wydaje. No. Pozytywny.
Nie no, zajebisty ziomek. Mam nadzieję, że po prostu fajnie się dogadamy, bo, bo takie wrażenie przynajmniej na mnie wywarł dotychczas.
Kurde, ja nie mam o nim zdania, jestem taka pomiędzy.
Ale jest taki uśmiechnięty cały czas, wydaje się takim śmieszkiem.
Nie jest uśmiechnięty taki cały czas, ale nie wiem, czy jest szczery w tym.
Nie lubię takich.
Bartek Koszykarz. Co myślisz?
Niby nie mój typ, ale ma coś w sobie. Na przykład wzrok ma taki już.
Mhm. No mi się właśnie podoba, mi się podoba koszykarz.
Tak?
Podoba mi się, no.
Tak, spojrzałam mu w oczy i mówię, okej, dobra, zobaczymy.
A ty co myślisz?
No, jak dla mnie każdy jest przystojny.
Tak?
Tak? Aż tak? To duży wachlarz masz.
Na pewno mam w planie pogadać z każdym chłopakiem. Zobaczymy, który będzie zainteresowany. Yy, No i zobaczymy po prostu, co będzie miało być, to będzie.
Nie brałabym się do tego Bartka, który jest z Lori, bo wydaje mi się po prostu happy, happy home, więc ja nie będę się, wiesz, wpieprzać w jakieś tam sytuacje, które już są, że tak powiem, zaklepane.
Tak, oni już mają taką stałą parę. Dokładnie, tak, też tak mi się wydaje, no. A jeszcze się okaże, że Bartek, że chętny, nie?
Eee, tak, tak.
Że Lori, wiesz, no. <laughs> Nigdy nie wiadomo. Znaczy, nigdy nie wiadomo.
Huh, who knows? Jeżeli spodoba mi się jakiś mężczyzna, to raczej finalnie będzie mój. Rafał jest dobry.
No mi się Rafał podoba.
Podoba.
Rafał jest spoko, ale wydaje mi się, że jest taki, jest trochę takim playerem i jest bardzo pewny siebie. Co, co myślicie?
Myślisz? Nie, mi się wydaje, że właśnie na tle
Ja lubię pewnych siebie.
No wiesz, się zaklepuję.
chłopaków... Tak?
Nie.
Na tle chłopaków nie, nie wyróżnia się w sumie, mi się wydaje, jakąś pewnością siebie.
Nie? A właśnie mi się wydawało, że on jest.
Nie, tak? Tak?
Tak, no
Cwaniakowo miałam wrażenie,
Cwaniakowa?
tak, tak, no takie gadki trochę takie cwania, no.
no.
No jestem ciekawa, jak to się dalej potoczy. Bo na razie w sumie nic nie wiemy, nie?
No, jak się poznamy trochę lepiej.
To co, to Aścik?
Tak.
Once again?
Wracamy do chłopaków.
Yeah.
<laughs>
Jak tam? Jak ci się podoba? Kręcisz się w towarzystwo, myślisz, nie?
Raczej nie mam problemu z kontaktami międzyludzkimi, więc myślę na sto procent.
E, no to fajne, ale widać, że jesteś taka energiczna, spontaniczna trochę, co?
Tak, troszkę tak.
Wariat, wariatka.
Bardzo, bardzo. Wszystko na ostatnią chwilę zawsze robię.
<laughs> Tak?
Jestem mega energiczna i mało osób mi dorównuje energią.
Mówisz, aż tak?
Aż tak.
Jest zwariowana, młodsza ode mnie, co, co mi bardzo pasuje. Chyba gdzieś to po prostu wyprosiłem. I czego tu szukasz?
Chciałabym poznać kogoś, kto będzie w moim typie. Z kimś musimy się dobrze rozmawiać i musi mieć to coś. Nawet wiesz, jak patrzysz w oczy, to widzisz w kimś to coś, co cię przyciąga.
Aha.
I ja tutaj raczej stawiam na to.
O, to ciekawe.
Zaskoczyłam?
<laughs> Zaskoczyłaś, no.
Znowu?
No, cały czas zaskakujesz, no dopiero się poznajemy.
Kurde. Mamy w sumie bardzo dużo wspólnych cech, więc myślę, że jeżeli faktycznie dalej tak dobrze będziemy się dogadywać, to ta relacja pójdzie w dobrą stronę.
A jaki jest twój typ faceta?
Musi być dżentelmenem, ale jednak y, lubię mieć swoją przestrzeń. Ja byłam trzy lata w związku, teraz dwa i pół roku mieszkałam z chłopakiem i powiem ci, że ciężko było.
Tak?
Jak był ten czas, że cały czas przesiadywaliśmy razem. Nie dało się, nie dało się, po prostu wiesz, ja potrzebuję czasu dla siebie, fajnie jest y, porozmawiać, fajnie jest, nie wiem, poprzytulać się, ale tak, miejmy swoje życie, no.
Nie. Mhm. Ale nie za dużo. Ja lubię, wiesz, jakby dogadzać kobietom i robić jakieś miłe, miłe gesty w ich stronę.
Tak, jakie na przykład?
Nie chodzi tu o jakieś wielkie rzeczy, tylko, tylko po prostu takie mniejsze.
No tak. Wiesz, miło jest dostać kwiaty bez okazji, nie? Ale też bez przesady.
A ten twój ostatni związek to był taki jeden poważny?
Ja ogólnie zazwyczaj jak wchodzę w związki, to są poważne, nie wchodzę w takie związki typu miesiąc. Wcześniej byłam półtorej roku, no i teraz trzy lata byłam. Dorobiliśmy się trójki dzieci, tutaj mam nawet wytatuowane.
O Boże, kociara i psiara!
<laughs> Tak, więc wiesz, to już na poważnie.
I co teraz? Ty, i co teraz, jakby tak się rozeszliście?
No, zostałam samotną matką.
Ja lubię psy i kotki, <laughs> tak, tak, więc spoko, nie ma problemu.
Tak? To, to się dogadamy na pewno. Jak jeszcze moje dzieci cię polubią, to już w ogóle bajka. Zdarzyło się poszczuć moimi psami mężczyznę, który mnie okłamał. Proszę tego nie sprawdzać.
Piękna figura, piękne oczy, piękny uśmiech. A jesteś chyba najbardziej w moim typie spośród wszystkich kobiet. Ale wiesz, no to poznajemy się i zobaczymy, co z tego będzie, nie?
Zobaczymy.
Więc dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ci pięknie, było bardzo miło.
Na pewno jeszcze porozmawiamy.
Uuu.
<laughs>
Na pewno.